Bufet YouTube. Dzisiaj będziemy robić sobie fajny opening, więc tak, mamy sześć rzeczy do odebrania z karnetu zadymiarskiego. Pierw od małej skrzynki, dziewiętnaście monet, cztery do Bulla i dziesięć do Shelly, dobra. Duża skrzynka. Monety, punkty do Nity i punkty do Shelly. Megabox. pięć, dobra, to nie ma nic. O, jest coś! El Primo, no to fajnie, tak? Mamy El Primo, nowego zadymiarza, dobra. Mamy jeszcze dużą skrzynkę. Monety. Punkty do Colta i do Nity. Mała skrzynka. pięćdziesiąt monet. cztery do Bulla. dwadzieścia pięć do Rosy i duża skrzynka następna. Nie wiem ile monet. Punkty do Colta i punkty do Rosy. A pięćdziesiąt siedem monet. Dobra, więc tak. Mamy nowego zadymiarza. Fajnie. Patrzcie, możemy wszystkie, każdego poulepszać, więc tak, nam brakuje tylu zadymiarzy. Brakuje nam wszystkich z alei, mm, dwóch z rzadkich, y, wszystkich z tych, jak to się nazywa, z bardzo rzadkich,
Siemano. Co?
z bardzo rzadkich i z epickich, z mitycznych, z legendarnych i z tego, z, z chromatycznych. A tak to wiecie. Tak, wszystkich sobie poulepszamy. Dobra, więc tak. Wszystko powbijaliśmy sobie Bullem i Coltem, dlatego że wiecie, patrzcie, mieli, dopiero sobie powbijaliśmy, więc misje. Patrzcie, w misjach mieliśmy dużo misji, więc wykonaliśmy je. Więc jak chcecie więcej takich odcinków, to dwa tysiące łapek w górę i co? To pa!